To nie jest to, co myślisz. Jeśli masz ponad 60 lat i unikasz masturbacji, bo myślisz, że to już nie dla ciebie, twoja prostata może być w większym niebezpieczeństwie niż sądzisz. To, co zaraz ci powiem, może zmienić twoje zdrowie jeszcze dzisiaj. Nazywam się dr Katarzyna Nowak. Od wielu lat pracuję z mężczyznami takimi jak ty. Widziałam ich w gabinecie, zawstydzonych, spuszczających wzrok, niemal bez słów. A kiedy w końcu zaczynam pytać o życie intymne, o masturbację, prawie zawsze następuje długa pauza. Potem przychodzi wyznanie. Pani doktor, ja już prawie nic nie czuję, albo już nie mogę skończyć, chyba że robię to w bardzo konkretny sposób. Albo najgorzej, moje ciało jakby zapomniało, jak czuć przyjemność. Co ci mężczyźni nie wiedzą, to że sposób, w jaki masturbowali się przez lata, szybko, mechanicznie, bez świadomości, wykondycjonował ich ciała w kierunku dysfunkcji. A konsekwencje są ciche, ale niszczące. Dzisiaj podzielę się z tobą jednym skutkiem, o którym prawie nikt nie mówi wprost, ale który widzę w gabinecie niemal codziennie. I powiem ci też, co możesz zrobić, żeby to naprawić. I zanim pójdziemy dalej, jeśli ten temat jest dla ciebie ważny, zasubskrybuj teraz. Chcę dobić do 10 tysięcy subskrypcji, bo wtedy YouTube pokaże te informacje większej liczbie mężczyzn, którzy cierpią w milczeniu. I jeśli masz jakiekolwiek pytanie o prostatę, masturbację, zdrowie seksualne po 60, napisz w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć jak największej liczbie osób. I teraz posłuchaj uważnie, bo większość mężczyzn ignoruje to, co zaraz powiem, a potem trafiają do mnie z przewlekłym stanem zapalnym prostaty, zaburzeniami oddawania moczu, bólem miednicy. Zostań do końca, bo za chwilę powiem Ci również, jak często to robić i dlaczego badanie z Harvardu zmienia wszystko. Zanim przejdę do głównego skutku, muszę Ci powiedzieć coś brutalnego. Większość mężczyzn po 60 wierzy w mit. Mit brzmi tak. Po pewnym wieku mężczyzna powinien przestać. Po śmierci żony, po rozwodzie, po tym jak dzieci się wyprowadziły, wielu mężczyzn po prostu się poddaje. Myślą, już przeszedłem ten etap życia, to już nie dla mnie. I nikt im nie mówi, że to błąd. Ogromny, cichy, niszczący błąd. Opowiem Ci o panu Robercie, 68 lat, z Krakowa. Przyszedł do mnie, bo budził się 5, czasem 6 razy każdej nocy, żeby oddać mocz. Czuł ucisk, pełność, tępy ból w dole miednicy. Myślał, że to po prostu wiek. Co go zaskoczyło, to pytanie, które mu zadałam. Kiedy ostatni raz pana ejakulował? Spojrzał na mnie, jakbym zadała mu absurdalne pytanie. Lata, pani doktor. Nie miałem stosunków od śmierci żony. I szczerze myślałem, że w moim wieku mężczyźni powinni z tym skończyć.
To właśnie mit, panowie, że po pewnym wieku, 60, 65, 70, trzeba się zatrzymać. Ale oto prawda. Kiedy przestajesz ejakulować, twoja prostata dalej pracuje. Dalej produkuje płyn. I jeśli ten płyn nie jest uwalniany, gromadzi się. Tworzy się coś w rodzaju zastoju w twoim ciele. Ta akumulacja prowadzi do przekrwienia prostaty, stanu zapalnego, dyskomfortu, a z czasem rzeczywistych zagrożeń zdrowotnych. Twoja prostata nie jest zaprojektowana, żeby bezterminowo przechowywać płyn. A kiedy to robi, puchnie, zapala się, drażni. Wtedy zaczynasz czuć nagłą potrzebę oddania moczu, słaby strumień, kapanie, a nawet ból podczas oddawania moczu albo ejakulacji. Większość mężczyzn przypisuje to wiekowi, ale w rzeczywistości to zablokowany, sprężony system. I tu zaczyna się poważny problem. Przewlekły stan zapalny prostaty został powiązany z większym ryzykiem raka prostaty. Nie mówię, że abstynencja powoduje raka, ale mówię, że częsta ejakulacja pomaga zmniejszyć stan zapalny, który może czynić prostatę bardziej podatną na choroby. Faktycznie duże badanie z Harvardu śledziło prawie 32 tysiące mężczyzn przez lata i odkryło coś, czego większość lekarzy nie mówi na głos. Mężczyźni, którzy ejakulowali przynajmniej 21 razy w miesiącu, mieli znacznie niższe ryzyko rozwoju raka prostaty niż ci, którzy tego nie robili. To nie mit, to nauka. Wracając do pana Roberta. Kiedy rozmawialiśmy, kiedy zrozumiał, co naprawdę dzieje się w jego ciele, zrobił zmianę. Zaczął znowu się dotykać. Nie z pożądania ani samotności, ale z troski. Powoli jego objawy się poprawiły. Ucisk zmniejszył się. Sen się poprawił. A przede wszystkim coś w jego oczach znowu się zapaliło. Połączył się z częścią siebie, którą myślał, że zostawił w spokoju. Koszt zaniedbania tego nie jest tylko kilka złych nocy snu czy przewlekły dyskomfort. To leki, których możesz nie potrzebować. To operacja później. I tak, to może być większe ryzyko raka. Wszystko to tylko przez przekonanie, że mężczyzna w twoim wieku już nie powinien reklamować tej części swojego zdrowia. Nie zaniedbuj swojego serca, nie zaniedbuj ciśnienia krwi, nie zaniedbuj swojej prostaty. I tu wielu mężczyzn się myli, bo myślą, że to normalne, a kiedy w końcu idą do lekarza, często jest już za późno. Stan zapalny przechodzi w przewlekły. Prostata jest napuchnięta. Czasem trzeba leków, czasem operacji. A wszystko dlatego, że nikt im nie powiedział prostej prawdy. Ale jest jeszcze coś, o czym muszę ci powiedzieć, bo nie chodzi tylko o częstotliwość. Chodzi też o to, jak to robisz. Pan Henryk, 67 lat, z Warszawy, przyszedł do mnie, bo nie mógł utrzymać erekcji. Powiedział: pani doktor, chyba jestem już za stary na to. Ale kiedy zaczęliśmy rozmawiać głębiej, odkryłam, że Henryk masturbował się prawie codziennie, ale zawsze w ten sam sposób. Szybko, z napięciem w ramionach, oglądając te same intensywne obrazy, używając tej samej ręki, tego samego ruchu, szukając tego samego rezultatu jak najszybciej.
Wiesz, co się dzieje, kiedy robisz to przez lata? Twój mózg uczy się kojarzyć przyjemność wyłącznie z tą konkretną rutyną. A twoja wrażliwość zaczyna się zmniejszać. Potrzebujesz coraz więcej stymulacji, więcej nacisku, więcej intensywności, żeby poczuć to samo, co wcześniej. I w końcu stajesz się niezdolny do reakcji z prawdziwym partnerem. Intymność staje się niemożliwa, bo jest zbyt różna, zbyt wolna, zbyt prawdziwa. To nie jest tylko zły nawyk, panowie. To pętla warunkowania neurologicznego. Twoje ciało przetrenowuje się w złym kierunku. Może to prowadzić do czegoś, co nazywamy zaburzeniem erekcji wywołanym pornografią, opóźnioną ejakulacją, a w skrajnych przypadkach całkowitą anorgazmią, niezdolnością do odczuwania przyjemności w ogóle. I tu przychodzi najgorsze. Kiedy kondycjonujesz swoje ciało w ten sposób i tego nie zmieniasz, nie tracisz tylko seksu. Tracisz pewność siebie, tracisz połączenie z samym sobą. Zaczynasz unikać kontaktu fizycznego, unikasz bliskości. A dla wielu mężczyzn to poczucie izolacji staje się bramą do znacznie ciemniejszych miejsc. Dystans emocjonalny, depresja, a nawet pierwsze oznaki spadku funkcji poznawczych. Ale dobra wiadomość jest taka, że twoje ciało może się nauczyć na nowo. Twój układ nerwowy może się wyleczyć. Ale wymaga to świadomości, cierpliwości i nowego sposobu podejścia do samozadowolenia. Takiego, który jest wolniejszy, bardziej świadomy, bardziej połączony nie tylko z odczuciem, ale z emocją. Masturbacja nie jest wrogiem. Ale robienie tego bez świadomości jest jak uruchomienie samochodu i wciśnięcie gazu bez przekręcenia kierownicy. W końcu się rozbijasz. A kiedy zauważysz szkodę, naprawa może zająć znacznie więcej czasu niż myślisz. Więc jaka jest różnica między masturbacją, która niszczy, a masturbacją, która leczy? Po pierwsze, tempo. Zwolnij. Nie goniąc za orgazmem jak celem. Pozwól swojemu ciału odczuwać. Eksploruj z ciekawością, nie z pośpiechem. Po drugie, świadomość. Skoncentruj się na odczuciach w swoim ciele, nie na zewnętrznych obrazach. Oddychaj głęboko, rozluźnij ramiona, szczękę, klatkę piersiową. Po trzecie, brak pornografii. Nowoczesna pornografia, szczególnie ta szybka i intensywna, odczula twój mózg. Za każdym razem, gdy ją oglądasz, twój mózg uwalnia dopaminę, ale z czasem powtarzające się wystawienie sprawia, że twój mózg potrzebuje coraz więcej intensywności, żeby coś poczuć. To nie jest tylko kwestia gustu. To neurochemia. Twój mózg jest przeprogramowywany przez powtarzanie. A kiedy twój mózg jest wykondycjonowany, żeby oczekiwać sztucznej, przesadzonej stymulacji, twoje ciało podąża za nim. Erekcje stają się mniej reaktywne. Orgazm staje się trudniejszy. Niektórzy mężczyźni rozwijają nawet całkowitą dysfunkcję erekcji wywołaną pornografią, gdzie są w stanie funkcjonować tylko z porno, a w ogóle nie z prawdziwym partnerem ani w samotnych momentach bez niej. Ale oto co chcę, żeby każdy mężczyzna, który to słucha, zrozumiał. To nie jest nieodwracalne. Nie jesteś zepsuty. Jesteś możliwy do przekwalifikowania.
Twój mózg, nawet po 60, wciąż ma zdolność do leczenia, do resetu, do ponownego odkrycia, jak to jest czuć prawdziwe podniecenie zakorzenione w rzeczywistości. Niektórzy mężczyźni decydują się na 30 dni przerwy od wszelkiej stymulacji wzrokowej. Inni stopniowo się wycofują. Ważne jest to, że zaczynasz odbudowywać relację swojego układu nerwowego z przyjemnością na swoich warunkach. Opracowałam coś, co nazywam protokołem ponownego połączenia. 10 minut dziennie spokojnego, intencjonalnego, pełnego szacunku czasu, żeby się ponownie połączyć z sobą. Nie ma planu, nie ma presji, tylko dotyk, oddech i świadomość. Oto jak to działa. Pierwszy krok. Znajdź prywatne miejsce, gdzie czujesz się komfortowo i bezpiecznie. Może to być twoja sypialnia rano lub przed snem. Drugi krok. Oddychaj głęboko 5 razy. Wdech przez nos, wydech przez usta. Puść napięcie w ramionach, w szczęce, w klatce piersiowej. Trzeci krok. Dotykaj się z intencją, ale bez pośpiechu. Nie szukasz, żeby gdzieś dotrzeć. Ponownie łączysz się z odczuciami swojego ciała. Eksploruj z ciekawością, nie z pilnością. Czwarty krok. Jeśli przyjdą myśli wstydu lub winy, uznaj je i pozwól im przejść. Nie są twoje. To echa przeszłości. Piąty krok. Jeśli ejakulujesz, świetnie. Jeśli nie, też w porządku. Celem nie jest orgazm, to połączenie. Rób to przez 30 dni z rzędu i zobaczysz zmiany nie tylko w swojej funkcji seksualnej, ale w swojej energii, nastroju, pewności siebie. I teraz chcę być jasna co do jeszcze jednej rzeczy. Funkcja erekcji. Jest cicha kłamstwa, w którą wielu mężczyzn zaczyna wierzyć po pewnym wieku. Jeśli nie mam stosunków, to nie muszę się martwić o erekcję. Ale pozwól, że powiem ci coś, czego większość lekarzy nie mówi wystarczająco jasno. Funkcja erekcji nie dotyczy tylko seksu. Dotyczy przepływu krwi, zdrowia nerwów, integralności sercowo-naczyniowej i długowieczności. Penis jest jak każdy inny mięsień i struktura naczyniowa w ciele. Jeśli go nie używasz, tkanki tracą elastyczność, naczynia krwionośne się kurczą, przepływ tlenu spada. I w końcu, nawet jeśli chcesz go znowu użyć, nie reaguje jak wcześniej. Regularne erekcje, czy to przez autostymulację, czy nawet podniecenie nieseksualne, utrzymują przepływ krwi, tkanki natlenione, ścieżki nerwowe żywe. Nie chodzi o gonienie za przyjemnością samą w sobie. Chodzi o zachowanie istotnej części twojego zdrowia fizycznego i twojej tożsamości. Koszt zaniedbania tego nie jest tylko kilka złych nocy snu czy przewlekły dyskomfort. To leki, których możesz nie potrzebować. To operacja później. I tak, może to być większe ryzyko raka. Wszystko to tylko przez przekonanie, że mężczyzna w twoim wieku już nie powinien reklamować tej części swojego zdrowia. Pan Wojciech, 73 lata, były strażak z Gdańska, przyzwyczajony do bycia samą siłą i obecnością.
Kiedy przyszedł do mnie po raz pierwszy, był przygarbiony, zmęczony. Powiedział, że nie czuł się sobą od lat. Po prostu zwalnam, pani doktor, powiedział. Ale spojrzałam na jego wyniki. Jego testosteron był ledwo powyżej klinicznego niedoboru. A kiedy zapytałam go o jego aktywność seksualną, po prostu pokręcił głową. Już mnie to nie interesuje. To właśnie przekonanie jest prawdziwym zagrożeniem. To nie jest liczba w kalendarzu, ale moment, w którym przestajesz postrzegać swoją seksualność jako żywą, oddychającą część tego, kim jesteś. Pomogłam panu Wojciechowi powoli się ponownie zaangażować. Nie z kimś innym, ale z samym sobą. Proste praktyki, bez wstydu, po prostu obecność. I przez następne miesiące nie tylko jego poziomy hormonalne się poprawiły, ale jego postawa się zmieniła. Jego głos brzmiał z większą wagą. Zaczął podnosić ciężary. Jego oczy rozświetliły się, kiedy mówił. Ciało reaguje na to, czemu poświęcasz uwagę. Kiedy ignorujesz swoje ja seksualne, twój testosteron słucha. Ale kiedy je budzisz, nawet jednym intencjonalnym dotykiem, wysyłasz sygnał do swojego mózgu. Wciąż tego potrzebuję. Wciąż chcę czuć. I mózg reaguje, aktywując systemy, które były wyciszone przez lata. Więc jaki jest jeden skutek masturbacji po 60, o którym musisz wiedzieć? To nie jest to, co myślisz. Skutek nie jest negatywny. Skutek jest pozytywny, ale tylko wtedy, gdy robisz to dobrze, regularnie i ze świadomością. Regularna ejakulacja, przynajmniej 21 razy w miesiącu, zmniejsza ryzyko raka prostaty, zmniejsza stan zapalny, poprawia przepływ krwi, wspiera testosteron, reguluje nastrój i chroni funkcję erekcji. Ale masturbacja bez świadomości, szybka, mechaniczna, z pornografią, niszczy wrażliwość, kondycjonuje dysfunkcję i prowadzi do izolacji. Różnica między tymi dwoma nie jest moralna, jest medyczna. Jest neurologiczna, jest hormonalna i jest w twoich rękach. Dosłownie. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, chcę, żebyś coś wiedział. Nie jesteś zepsuty, nie jesteś przytłoczony i nie jesteś sam. Wszystkie systemy w twoim ciele, nawet teraz, chcą reagować na połączenie. Twój mózg wciąż chce czuć. Twoje serce wciąż chce się otworzyć. Twoja skóra wciąż chce pamiętać, co to znaczy być żywym. Ta podróż powrotu nie wymaga nikogo innego. Zaczyna się od ciebie. Zaczyna się od wyboru, żeby przestać się kurczyć, przestać przepraszać za chęć dobrego samopoczucia we własnym ciele, przestać wierzyć w kłamstwo, że wiek czyni cię niewidzialnym. Nie jesteś niewidzialny. Wciąż tu jesteś. I to, co z tym zrobisz, ma znaczenie. Jeśli ten materiał ci pomógł, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Chcę dobić do 10 tysięcy subskrypcji, bo wtedy YouTube pokaże to większej liczbie mężczyzn. A teraz napisz w komentarzu, ile razy w miesiącu.
I jeśli masz jakiekolwiek pytanie o masturbację, zdrowie prostaty, funkcję erekcji po 60, napisz. Czytam komentarze i będę odpowiadać jak największej liczbie panów, bo wielu mężczyzn cierpi w milczeniu. Wstydzą się mówić, ale ty nie musisz. To bezpieczne miejsce. Zostaw komentarz. Napisz zaczynam, jeśli zaczynasz dziś protokół ponownego połączenia. Twoje zdrowie jest w twoich rękach. Nie jesteś skazany na dysfunkcję. Nie jesteś skazany na izolację. Możesz to zmienić. Dzisiaj. Teraz. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Do zobaczenia w następnym materiale, gdzie opowiem Ci o 5 najgorszych błędach, jakie niszczą erekcję po 60. To będzie brutalne. Nie przegap. Trzymaj się.